Yo, siemano, z tej strony Michał, a wziąłem niebieskie auto po to, dlatego że jesteśmy policją i będziemy łapać, jak ktoś przekroczy prędkość w takim czarnym aucie. Co tam się dzieje? <gasps> No nie! Gdzie tu? Tu nikogo nie ma przecież. O. No, muszę zmienić auto. Dobra, wezmę to. A to jest auto z G T A trzy. Ja, ja je kojarzę. I to z bety w dodatku. Przekroczył! Policę napiszę. Police. Ej, ale gość ma niezłe auto do tego. Jakie to? Chyba... O, to jest za taką policję w Ameryce kiedyś brane. No w sumie będziemy tym jeździć. Tylko mnie się to cieniowanie tu nie podoba. Oni, oni chyba... <gasps> Oni prędkość przekraczają. O! <laughs> Dobra. No nie. Dobra, jedźmy. Ty ziom. Gonię, gonię. O nie, drzwi mi odpadły. Więc zostawcie łapę i suba. Przecież ten samochód już jest do kitu. Ja jeszcze staram się go dogonić tym gratem. Okej, zmieni się. Ale my na luzie, nie? Jak gdyby nigdy nic. Jedziemy za tym typem. Ale też to potrafi duże prędkości.
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy za nim. Teraz nie mam przewagę. Boże, to jest w ogóle... Nie mam przewagi. O Boże, mnie się też udało drifta trzasnąć. Ten samochód ma aż tyle mocy. Dobra, ja już go nie dogonię. Ale mam jeszcze asa w rękawie. Mianowicie. Jezu. Liberty City. Tylko tym zanim kogoś dogoni minie wieczność. Ten nawet tyłem. Ten nawet tyłem jedzie szybciej ode mnie. Ten samochód się nie nadaje. Dziwne. Weźmy co innego. Weźmy takiego. Tylko ten się nam... Nie wiem, co mu się stało. No co jest z nim? Dobra, akurat niebieski się trafił. Dobra, niech to będzie nasza policja. No, no ale tego nie mam szans już dogonić. No to jest ciężkie gonić innych graczy. Jeszcze by mnie ten... Jak poszedł! O! A! Do tyłu, do tyłu. My chyba lecimy w kosmos, coś mnie się tak zdaje. Nie polecieliśmy. Misja nieudana.
Nie. Ej, to weźmy teraz i uciekajmy. To weźmy... To. Ej, ale jak... Aha, dobra, trochę mi się drzwi...
No mało.
O Boże, zahaczył o mnie. Ej, ale to jest dobra policja i chyba nawet to była policja. Oczywiście nie w Polsce, bo w Polsce maluchy jeździły, nie? O nie! Jakim cudem ja się już dymię. Dobra, ale to już na tyle w tym odcinku, pa.